Hej, witam Cię w nowym foodbooku, w nowym dziennym jadłospisie i dzisiaj będę używać mojego nowego blendera, ponieważ wczoraj dostałam go w prezencie od Dustina, więc tak wygląda. Ma aż 1200 watów, więc mam nadzieję, że mi się super sprawdzi. I dziś właśnie pierwszy raz go użyję przy robieniu gofrów. I chciałabym też zaznaczyć, że ten foodbook jadłospis będzie bezglutenowy. Gofrów przygotowałam sobie tutaj bezglutenowe płatki owsiane. Kupiłam również cukier kokosowy, którego swoją drogą nie używałam ponad rok na pewno, więc jestem ciekawa, jak będzie smakował. Mam tutaj mleko sojowe, mam tutaj aromat oraz dwa jajka. Zrobiłam sobie również. Dzisiaj jest kolejny dzień, ponieważ wczoraj mi gofry nie wyszły i <laughs> się okazało, że nie mam już czekolady, więc postanowiłam dziś spróbować jeszcze raz, ponieważ mam ten wstęp nagrany i zrobiłam, do ciasta dodałam cynamon i uprażę sobie na patelni jabłka z cynamonem i z odrobiną cukru kokosowego. Cukier się skarmelizuje, jabłka będą fajne i zaraz Wam pokażę, co mi nie wyszło. Po prostu zapomniałam dodać odrobinę oleju do ciasta, zawsze dodaję około łyżeczki i przez to, że nie dodałam oleju, ciasto przykleiło mi się do gofrownicy i musiałam potem skrobać. No wiecie. W sumie miałam tego nie pokazywać, ale Dustin... Okej, kolejne gofry się robią, ale Dustin mówi, że to jest takie normalne, że nam czasami coś nie wychodzi i żeby to pokazywać, że też nie jestem idealna w wypiekach, w robieniu, że czasami pomyłki się zdarzają, więc za chwilę Wam wstawię dosłownie takie 5 sekund ujęcia, jak próbowałam wyjąć gofry. A ja dzisiaj na patelni właśnie podprażę sobie jabłka. A gofrów robię więcej, ponieważ stwierdziłam, że jak kolejny raz, wiecie, używam gofrownicy, to zrobię 6, będę miała na 3 dni.
Gofr jest gotowy. Mam tutaj jeszcze jabłka, żeby zrobić dla Dustina, jak wstanie, i jak widać mam więcej gofrów. Tutaj mam 3, tu mam jeszcze 2, które są praktycznie gotowe. I moim sekretem jest to, żeby jutro czy pojutrze te gofry po prostu wrzucić do tostera i wtedy te gofry są znowu świeże, znowu chrupiące i nie muszę już ich robić, więc mamy na dzisiaj i na 2 dni do przodu również. Więc ja zabieram swojego gofra do stołu. Zrobiłam również sobie kawkę i mogę zaczynać jeść swoje śniadanie. Właśnie wróciłam ze sklepu orientalnego, z azjatyckiego supermarketu i chciałabym Wam pokazać, co kupiłam, bo uważam, że to są pyszne i ciekawe produkty. Na ekranie za chwilę zobaczycie ceny wszystkich pojedynczych produktów. I tutaj na dole wyłożyłam sobie tofu. I mam tutaj tofu naturalne, prawie kilogramowe, 950 gramów. Mam tutaj tofu, które było smażone i one było zamrożone, już się odmroziło, bo to super, bo dzisiaj użyję je do obiadu. Mam tutaj 3 wegańskie kiełbaski na bazie seitan, 3 inne, pojedyncze do kupienia. Jestem ich bardzo ciekawa, chętnie spróbuję. Nie wiem, czy kupię ponownie, nigdy ich nie jadłam, ale zobaczymy. Moje ulubione tofu w marynacie i te tofu już jest gotowe, takie na kanapki, do sałatek. Jeżeli je znajdziecie w UK, to polecam kupić, spróbować. I tutaj mam jeszcze tofu w przekąskach i pewnie kojarzycie, że można kupić taki ser w przekąskach i tu jest tofu. To znaczy to nie nazywa się tofu, to jest po prostu przekąska sojowa, ale ma skład taki jak tofu, więc jestem bardzo tego ciekawa. Kolejnymi rzeczami jest sos curry. Ja uwielbiam curry i pasta curry, więc w najbliższych e-bookach będzie dużo curry. Kolejną kategorią są makarony i również ja uwielbiam azjatyckie makarony. I tutaj mam dwa moje ulubione i ten ciemny jest po prostu z ciemnej soi, jasny jest ze zwykłej soi. Mam tutaj makaron ryżowy z zieloną herbatą i makaron jajeczny, który swoją drogą nie ma w angielskim tłumaczeniu składu jajek. Nie wiem, czy to jest błąd, czy faktycznie ma jajek, ale no nie ma. I coś na słodko, czyli mochi. Mochi podobno się kocha albo nienawidzi, ja je kocham. Mam tutaj 3 rodzaje z masłem orzechowym, z pastą z czerwonej fasoli i z sezamem. I one są pakowane pojedynczo, specjalnie takie wybrałam, żeby po prostu zabrać taką kuleczkę ze sobą. Dziś na obiad robię nam zapiekankę i korzystam z przepisu z internetu, więc przepis zostawiam Wam w opisie filmiku. I zapiekanka będzie składała się z Mielonego tofu z ziemniakami w sosie pomidorowym. Dodam też chili i najpierw podsmażę cebulkę z czosnkiem, rozkruszę pół opakowania tofu, potem podduszę sosem i po prostu ziemniaki obiorę, pokroję na plasterki. Wszystko poprzekładam jak a la lasagne, zapiekę godzinę w piekarniku i robię w blaszce 20 na 20 cm, więc będzie tak jakby na dzisiaj. I mam tutaj przygotowane również dwa lunchboxy i na jutro też do pracy, więc będzie na 4 porcje. Zapiekanka ziemniaczana z tofu w sosie pomidorowym jest gotowa. Wygląda przepięknie, mam nadzieję, że będzie pyszna. Po obiedzie zostawiłam włączony piekarnik i pomyślałam, że mam 3 idealne banany, więc zrobię chlebek bananowy i wykorzystam do niego 3 banany, 2 jajka. Mam tutaj trochę orzechów, mam tutaj czekoladę bez dodatku cukru, użyję również cynamon, troszeczkę proszku do pieczenia i zrobię go na bazie płatków owsianych. I wydaje mi się, że zużyję wszystkie, ale mam jeszcze kilogram jakby zabrakło, więc dosypię płatki, jak tylko zużyję te.
Chlebek bananowy z czekoladą i orzechami jest już ostudzony. Ja sobie zrobiłam cappuccino na mleku sojowym i chętnie się skuszę na dwa kawałki w ramach kolacji. I chciałabym Wam coś pokazać, ponieważ wróciłam do pracy, muszę sobie robić lunchboxy i dzisiaj przygotowałam nam jedzenie na 3 dni, więc <laughs> chciałabym zrobić zdjęcie na Instagram i stwierdziłam, że tak zakończę ten filmik i tak wyglądają nasze posiłki na 3 dni. I ja mam wegetariański, wegański, wegetariański. Ja mam wegetariański, Dustin ma tradycyjny, więc pokażę Wam mój. Ja tutaj zrobiłam sobie ryż brązowy z curry, z tofu w sosie currym. Tutaj mam tofu w sosie sojowym i maśle orzechowym z ryżem i warzywami. A tutaj mam porcję zapiekanki, którą robiłam dzisiaj i również 4 gofry na 3 najbliższe dni. A tam wersja Dustina. Więc tak bym chciała zakończyć ten filmik. Dziękuję Ci za oglądanie. Mam nadzieję, że taka forma wideo Ci się podobała. Zachęcam do subskrybowania, do lajkowania, komentowania i do usłyszenia, zobaczenia następnym razem. Dzięki!